Nową ulgę opodatkowaniu pozostałych w poprzednich latach, czyli nowa roczna ulga,
Wysłanie deklaracji podatkowej przez internet jest najprostszym i najszybszym sposobem złożenia zeznania rocznego, zapewniają pracownicy Kępińskiego Urzędu Skarbowego.
ta nowa ulga A trzynaście, czyli
Złożyć zeznanie podatkowe za pośrednictwem internetu możliwe było już w roku dwa tysiące ósmym. Jednak pierwsze lata e-deklaracji podatkowych były obwarowane wieloma formalnościami, z którymi przeciętny podatnik miał wiele problemów i przy tym kosztów do poniesienia. Początki więc były mizerne. Na początku roku dwa tysiące ósmego zaledwie jedenaście dużych firm z terenu powiatu kępińskiego zdecydowało korzystać z tej drogi rozliczenia się z fiskusem. Dzisiaj sytuacja zmieniła się diametralnie. Do wypełnienia i złożenia deklaracji zachęca Urząd Skarbowy, mówiła zastępca naczelnika Kępińskiego Fiskusa Mirosława Tyc.
W tym roku chcemy zachęcić wszystkich podatników do rozliczania się w formie e-deklaracji, czyli przesłania zeznania internetem. Jest to sposób dużo prostszy niż dotychczasowe papierowe zeznania. No i powoduje, że przy zwrotach podatku te zwroty idą bardzo szybko, ponieważ pracownik w Urzędzie Skarbowym już nie obrabia takiego zeznania, tylko przekazuje do księgowości do zwrotu. Chyba że oczywiście są jakieś błędy, chociaż programy komputerowe sprawdzają prawidłowość wyliczenia, jeżeli chodzi o zeznania podatkowe.
Program uchroni przed błędami w zaokrągleniach i pokieruje podatnika przez gąszcz rubryk deklaracji. Nie jest już wymagany podpis elektroniczny, który skutecznie hamował ten sposób rozliczeń podatkowych.
Nie, nie ma wymaganego podpisu elektronicznego. W tej chwili tym podpisem jest jak gdyby przychód z poprzedniego roku, zeznania z poprzedniego roku, którym podatnik posługuje się, wypełniając zeznanie za następny rok.
Pracownicy skarbówki zapewniają, że wypełnienie e-deklaracji za cały rok zajmuje mniej niż kwadrans.
To zależy od, od sprawności osoby, ale generalnie wydaje mi się, że nie więcej niż dziesięć minut wypełnienie zeznania dla osoby początkującej wystarczy.
Co roku do Kępińskiego Urzędu Skarbowego składanych jest blisko dwadzieścia tysięcy rocznych rozliczeń podatku dochodowego od osób fizycznych. W ubiegłym roku piętnaście procent zostało rozliczonych za pośrednictwem internetu. W tym roku zaledwie po miesiącu okresu rozliczeń wskaźnik ten wynosi dwadzieścia procent. Coraz więcej podatników przekonuje się do tego typu rozliczeń. Rozliczenia przez internet możemy dokonać na stronie ministerialnej w w w kropka e myślnik deklaracje kropka gov kropka p l. Ponadto można skorzystać z udostępnionego stanowiska komputerowego w Urzędzie Skarbowym w Kępnie. Tutaj także w razie potrzeby pracownicy chętnie udzielą pomocy i wskazówek dotyczących wysłania zeznań drogą elektroniczną, zapewniła Mirosława Tyc, zastępca naczelnika.